Kacper. Gramy w Brawl Stars. Moja siostra. Uważajcie na koronawirus. I Emska pierwsza, widać to. Dwójeczka. Ból drugi. No i moja siostra już ma koronawirus. Prawie. Jeżeli... Ha, Dynamite'a. Gówno Dynamite, szmata, kurwa. Ośmiobitowiec! Wiedziałem. Patrzcie. Jak można hakerem być. W sklepie można się zarazić. Nie chodźcie do sklepu na 4 godziny. To was. Patrzcie, nic mi nie trafia, no. Teraz była tylko trafiła. Mam 12 gemów. O, mam 262 gemy. Frank! Wiedziałem, epicka pierwsza epica. Pierwsza epica. Ma. Ma gościu. Pierwsza epica. Ej, no gdzie są gemy, kurwa? Mama rozmawia tylko. Ośmiu, Bobo. Myślałem, że to mi wyjdzie Leona. Leon! <laughs> Dwój. Wiecie, że mogę Leona nawet trafić takiej skrzyneczki. 500 gemasów. Możemy megaboxa otworzyć. <laughs> Nie otwieramy megaboxa. Nita. Ja pierdolę. Teraz megaboxa mogę otwierać. Piątka, kurde. A ile mam w ogóle postaci? Ej, to powinienem być. A nie, bo mam 9. 9 postaci. O Jezu. Ja nie wierzę. Szóstka! Jessie, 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 Jessie.
Oj, kurde, powery. 4. Piątka. Pa. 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 I powerki. O nie. No czemu to w skrzynce nic nie? Ta skrzynka. Dobra. Mam nadzieję, że w tej skrzynce jest mój czary mary. W tej skrzynce jest mój... Aha. Czary mary. Czary mary. Hokus pokus. W tej skrzynce jest mój stary. Nie ma mojego starego. A może w tej będzie? Czary mary. Za szybko wcisłem. Czary mary. A w tej skrzynce jest mój kuźwa. A nie udało mi się. Ale 10 postaci trafiliśmy. To już jest hit. I na których powerach już są. Zostaw mój głośnik, dziewczyno. Cicho. Co? Już powiedziałem. Powiedziałem, że moja Zamknij się, siostra. Wyjdź mi. Właściwie mnie zarazisz. Wyjdź mi z pokoju.
A już cię zaraziłam.
Siostro! A to że nie, bo jesteś po prostu... O nie, dwójka, kur! Ja się wkurwiam. Dwójka, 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 jak mnie prześladujesz, dwójko. Dwójko, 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 prześladujesz mnie! Czwórko, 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 prześladujesz mnie, kuźwo. Taka propozycja. Dajcie mi tu 5
Mama, i pieco!
subów. Dajcie mi 120 tysięcy sub, łapek w górę. Nagrywam, jak otwieram 20 megaboxów. Ale najpierw będziemy musieli na to uzbierać. O, Karla trafiliśmy.
Mój brat musi zdobyć w tamtym brawlu jestem w tamtym kruka.
Aha. Czemu, co ty gadasz? Moja siostra jest głupia. Ma 5, moja siostra ma 4 latka. Moja siostra ma 4 latka, więc nie boję się jej.
Nie mam 4 latek.
<laughs> Żart. Już ma, a zaraz za rok będzie miała komunię, a ja w tym roku mam komunię.
A ja mam 8 lat.
Jestem młodym youtuberem. Ha!
Dobra, jeszcze z 5 megaboxów otworzymy i będzie koniec. Jeżeli mi nic nie wypadnie 5 megaboxów, to się wkurwię. Dobra, już dwie megaboxów wkurwiłem.
Zosia, odejdź od niego do siebie!
5 megaboxów. Ostatni, czwarty megabox. Teraz będzie piąty. Piąty megabox! Nic nie trafiło. Ale jeszcze mamy ofertę. Na otworzenie.
Zobaczysz, że dostaniesz w końcu.
200.
Daj to do apteki, na rynek jeszcze zadzwonię, zapytam się, czy są
Na
Tu masz maseczkę.
razie.